Siemano, zaczęliśmy Fight Week. Pierwszy trening za nami. Wesoła ekipa z Platyny. Zrobiony ostry trening z chłopakami.
Bardzo ostry trening.
Tak.
Porzucane piłeczkami.
Poskakane.
Ja nie wiem, co mogę powiedzieć, bo już nie myślę.
Popchane.
Popchane sankami, Patryk.
Tak. Słucham?
Popchane sankami.
Pchałem kulami, no, pchałem kulami. No i co? Tyle chyba. Jedziemy z Big Boyem dalej w świat. Zaraz jedziemy po suple, żeby Big Boy się mógł troszeczkę bardziej pocić.
Czwarteczek, druga sesja treningowa, ostatnia już motoryczna przed walką.
Tak. Tak. Tak, i też się będziemy widzieć tutaj na pewno. I z tym panem też, o tutaj.
Tak jest.
Tak, ja będę jeszcze bardziej fresh, a to dzięki Barber Roger. Tak, polecam. Trener też ma dobrą fryzurę.
Dobrze płaci.
Tak, też mam dobrą fryzurę.
<laughs> Pozdro. Rano była motoryka z trenerem Jakubem. Teraz były luźne drille zadaniowe pod walkę przeciwnika z Patrykiem i z Adrianem. I za chwilę się pakuję do samochodu i jadę jeść jedzenie. Co? Może wam powiem pokrótce, jakie akcje sobie przygotowałem. Później będzie fajny edit, co wykonałem z tego przygotowania. Po pierwsze, ustawiać stójką, górą, nie obalać, ale reagować na obalenia. Upoluję mu wątrobę na pewno i w ten sposób skończy się walka w pierwszej rundzie. Także tak to będzie wyglądało. Jestem gotowy. Może to jest takie populistyczne, wszyscy zawodnicy to mówią, ale naprawdę czuję się gotowy bardziej niż wcześniej. Dużo przepracowałem mentalnie, fizycznie do tej walki podczas przygotowań, więc czuję się naprawdę gotowy i wiem, że pokażę całą moją gotowość 28 czerwca w okolicach godziny 21, 22. Widzimy się jutro pewnie, już dzisiaj nie będę nic nagrywał, więc kolejny dzień Fight Weeku będzie już jutro. Po ostatnich tarczach wujek Żunio oczywiście się złapał. Dobre tarcze, teraz Kacperek szlifuje przed waleczką i idę się zaraz zważyć i zobaczymy. Jak tam wujku Żunio?
Dobrze.
Dobrze?
Ciebie widzę bardzo dobrze.
Oczywiście, że tak. Tak jak musi być. Trening zrobiony.
Teraz tak, wyglądasz jak chłopczyk teraz.
Tak, teraz Young Pietras.
Jak Jan Pietras. <laughs>
<laughs> Tutaj chłopaki mają mini grupę. Prowadzi trener Patryk. Nie chodzi o mnie. Także jest elegancko. I zaraz zobaczymy rezultaty wagi po treningu, jak się troszeczkę wypociłem. Rano miałem 4,5 kg, więc to nie jest dużo. Fajnie, że mamy limit do 72 kg. To nie muszę tak tyrać tej wagi. Także elegancko. Proszę bardzo. Wiedza. Inteligencja. Niekoniecznie mądrość. Czy na odwrót?
Nie wiem. Zostało 4 kilo, więc już formalność. Waga będzie zrobiona na pewno. Tutaj biegnie Sławciu. Sławciu, witamy na vlogu. Sławcia jeszcze nie widzieliście na moim vlogu.
Waga się robi.
Tak jest.
Przytyk, jesteście gotowi?
Przytyk chyba jeszcze nie jest gotowy na to, co tam pokażemy.
Przytyk jeszcze nie wie, co będzie się działo.
Tak, tam będzie ostra jechanka.
Wjeżdżamy z Patryniem, rozjeżdżamy.
Oczywiście, że tak.
Nie mrugajcie.
Nie mrugajcie, to będzie szybka robota z naszej strony. Przed chwilą zjadłem posiłeczek sobie, omlecika, elegancko. Ten omlet, który mi rozpisał Jonathan Kujawa, mój dietetyk, dietetyczny sensei, smakuje teraz jak milion dolarów. Chociaż pewnie podczas obozu nie będzie smakował jak milion dolarów, to teraz smakuje jak milion dolarów. A przy okazji tutaj mój piękny plakacik, którym się pochwalę, sam go wykonałem. Także jestem z niego zadowolony. Woda jest pita. Zostało mi dzisiaj już tylko dwie buteleczki wypić, a mamy godzinę 16:30, więc dzień zmierza ku końcowi. Ja sobie odpoczywam, za chwilę odpalę sobie jakąś książeczkę i dalej sobie będę odpoczywał. Co, mamy czwartek, lekki teleport. Wczoraj w środę nic nie nagrywałem, bo tak naprawdę nic ciekawego się nie działo. Robiłem tylko 3x3 wizualizacji z Ropim. I siedziałem w domu, leżałem, odpoczywałem, piłem wodę, a raczej jej nie piłem, bo sobie ją źle zagospodarowałem. Już widać, że jestem szczuplutki dość. Young Pietras się włączył i teraz idę do Rogera, do mojego barbera, podciąć boczki, żeby być jeszcze bardziej fresh na walkę. Jedziemy do trenera Jakuba na motorykę. No i tyle. Jeszcze tylko patrzę, czy tutaj mamy jakiś sklep, żeby sobie gumy kupić, żeby było przyjemniej żyć i funkcjonować pomimo małej ilości wody. Tutaj pani ma warzywniak, to pewnie nie będzie miała gum. Zaraz coś znajdę pewnie. Fryzurka Fresh u Rogera. Najlepszy barber w mieście. Wpadajcie. Jaki to jest adres?
Żeromskiego 105, zapraszam.
Zapraszamy. Ja przed motoryką byłem wcześniej, więc wypiję sobie kawkę na zewnątrz, żeby chwilkę posiedzieć, odpocząć. Już widać coraz bardziej, że zaczyna woda schodzić, ale o to chodzi. Proszę bardzo, taki fajny zestawik. Coffee, woda, trener, tak się żyje. Big Boy trenuje pływanie. Takie przygotowanie motoryczne. Proszę bardzo, kolega się poci. No tego nie było, to trener zawsze jest... Tak, trener patrzy, co będziemy robić. I co, trenerze?
Muszę powiedzieć, że trening przy robieniu wagi z wami jest bardzo ciekawym doświadczeniem.
Dlaczego?
Zasób słów i koncentracja jest na poziomie bardzo wysokim.
Tak.
IQ też podzielone na dwa po prostu.
Tak.
Dlatego trenujemy we dwóch na jednym treningu.
Tak, dokładnie tak.
Tak. Tak. Proszę bardzo. Ja na przykład dzisiaj jadąc na trening zamiast telefonu spakowałem kalkulator, kurwa.
A ja, żeby otworzyć swoją szafkę, chciałem wziąć kluczyk od Toyoty.
Także <laughs> mamy inteligencję dzisiaj bardzo dużą. Prawdopodobnie największą w przeciągu całych przygotowań.
Na dwóch.
Na dwóch.
Ale ciężko dzisiaj jebana. Kacper, jedziesz sobie od razu trzy skoki na stronę bez pauz, tak? Zamach od razu. Hop, hop. I tak trzy i potem zmieniasz.
Zobaczymy, jak Big Boy skacze jeszcze. Kurwa, w kadrze go nie mogę złapać. Ale będą komentarze fajne. No i bardzo dobrze mu poszło. No nie? Ostatnia jednostka w sumie można powiedzieć, wracając. Czuję, że mam pół mózgu, ale jest spoko. Mogło być gorzej. Jutro już będę się nawadniał, więc będzie fajna sytuacja. A teraz zaraz jadę po kroplówkę ją odebrać i odpoczynek.
Przy tej kamerze zachowuj się profesjonalnie. Przy tej kamerze zachowuj się profesjonalnie.
Trenerze, jeszcze bym chciał przedłużyć trening.
Proszę bardzo.
Jak tam, chłopaki, czy przyżelka?
Takie... Oczywiście. Takie mamy właśnie przyjazne warunki pracy. Mikołaj przyszedł, nie dość, że nie możemy pić wody, to on jeszcze nas kusi żelkami. Co masz na swoje usprawiedliwienie?
To nie była ustawka.
To nie...
Przez przypadek.
<laughs> Przez przypadek. Ale żelki dobre. Jutro też będziemy jeść z Kacprem. No. Tak. Takie ciśnienie. Co powiesz, Kacper, na swoją obronę?
Nic.
Ale mamy inteligencję wypisaną na twarzy we dwóch.
Ty nie ma, tutaj to nie widać, żebym był taki chudy.
Nie no, elegancko wyglądamy.
Nie no, jest okej.
Ja mam trochę suche usta.
Nie ma tragedii.
Tak. Kacper jak jedzie do domu zaraz robić sobie wannę.
Nie do domu, tylko do koleżki, bo ja nie dysponuję wanną niestety. A to na vloga leci!
Tak.
Wow! Siema, siema, siema. Bardzo się cieszę, że mogę tutaj ponownie gościć.
Kacper dopiero ogarnął. Tak. A ja idę się wypasać aktywnie i pewnie jakieś przebiteczki z tego będziecie widzieli.
Ja nie aktywnie, bo nie.
Bo nie aktywnie.
Bo nie.
Ja byłem przed chwilą w Deals.
I co kupiłeś?
Kupiłem sobie, człowieku, słodycze. Szokobonsy zakupiłem, żelki.
<laughs> Zajedziesz Szokobonsa, zajedziesz Szokobonsa po ważeniu.
Ale to dopiero w sobotę. Ja po ważeniu to trzeba...
No tak, no tak. Czekaj, my też mamy takie dobre Haribo. Co my tam jeszcze mamy?
Też mam Haribo. Żelki mam i chmielu ogarnąć.
Ale to, my to mamy takie kozaki, my to mamy takie kosiory, że człowieku, tam zrobię furorę, każdy będzie chciał żelka.
No nie. Tak.
<laughs>
Będziemy jeść. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Chłopaki tam robią wanny. Dominik wielki chłop. Bartek tam umiera pewnie w pokoju. Topią chama.
Ej, dobra, jadę, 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 muszę jechać. Nara, nara, trzymajcie się.
Trzymaj się, Kasperku.
Tak w zasadzie to luz jest. Odpoczywamy sobie, leżymy. Nie ma lipy. Mogło być dużo gorzej. Mogłem pracować w kamieniołomie. Ale zajebiście, nie? Odpoczynek. Szkoda, że nie ma palemek i słoneczka. No.
Denerwuje, nie?
Zważony, już troszkę naładowany, troszkę wody wypiłem. Czekamy teraz na oficjalne ważenie. Tutaj ludzie czekają, Kasperek jest. Wszyscy są. Wszystko jest elegancko. Zaraz będzie leciała kroplóweczka.
Witam serdecznie.
Będzie pięknie.
Nowy plater.
Takie same ujęcie jak wczoraj.
Tak.
Takie same jak wczoraj.
Tylko z drugiej strony jestem, ale teraz już szczęśliwy, najedzony, prawie, prawie, jest fajnie.
Tak. Ale więcej inteligencji mamy na twarzy.
No nie, ty od razu, zobacz. Ty jeszcze okularki założyłeś, czy wtedy też miałeś?
Miałem.
A, miałeś. Plus 10. Ja nie mam, niestety, mam tylko przeciwsłoneczne, ale nie będę zakładał.
No nie, bo tutaj nie ma co. O, idzie pan Arbuz. Idzie Arbuz. Czekajcie. Nie mogę tutaj zbliżyć. Pan Arbuz przyszedł. Bartek miał zrobioną wagę, zjadł arbuza i nie ma wagi.
Przed wami zawodnik, który ma na swoim koncie 3 zwycięstwa i jedną porażkę. Reprezentuje RKT Radom. Przywitajcie brawami Patryk Pietrasik.
A co ty chcesz mówić?
Tak, jesteśmy po rozruchu, zrobiony rozruch. Wszyscy trzej muszkieterzy gotowi z przytyka. Jakie zapowiedzi na walkę? To wszystko już wyjdzie, vlog będzie po walkach. Jakie zapowiedzi?
Knockout na wątrobę i dobijam go w stójce.
Sławciu?
Bardzo dobra, mocna walka, tak żeby wam się podobało.
Tak jest. A ja nokautuję na wątrobę i ponowam prawym sierpem. I wychodzimy wszyscy zwycięzcy.
Do zobaczenia już niebawem.
Tak jest, do zobaczenia.
Wypełnili limit umowny do 72 kg. Doświadczenie podobne, obaj po 3 zwycięstwa półzawodowe na swoim koncie.
Niebieski!
O, dobre to niskie kopnięcie teraz.
Tak, odczuł.
Kiedy wyprowadzał cios Krystian Olszta. Ach, teraz taka ekwilibrystyczna próba Patryka Pietrasika. O, trafił tym prawym sierpowym, aż pokiwał twierdząco głową w kierunku rywala Krystian Olszta. Z uznaniem doceniając ten cios Patryka Pietrasika. Teraz lewy sierpowy, odczuł go wyraźnie Krystian Olszta.
Opada teraz, traci równowagę po tym nieudanym wysokim kopnięciu Olszta, ale nie wykorzystał tego Pietrasik. Oj, kolejny lewy sierpowy w wykonaniu Pietrasika. W momencie, kiedy wydawało się, że przejmuje troszkę inicjatywę w tej walce Olszta. Ależ backfist, świetnie zrobił to Olszta.
Ładny.
Właśnie takich akcji potrzebuje.
Ładnie. No, coraz odważniej, coraz odważniej w te wymiany wchodzi Olszta. Zachęca do tego samego swojego rywala. Po raz kolejny próba klinczu, próba obalenia.
Ale nie powinien chyba korzystać z tych zaproszeń rywala. Patryk Pietrasik nie powinien iść w taką bezpośrednią wymianę. Ach, teraz ruszył po nogi i to będzie udane obalenie.
Niespełna minuta. Tak.
Od razu wpięty za plecy, choć jeszcze wpięcia nie ma. Ale to już jest naprawdę korzystna sytuacja. Jedna noga już przez moment włożona, teraz siłą bioder może dopasowywać swojego rywala do ogrodzenia.
Pół minuty do zakończenia tego pojedynku.
Wstał na nogi Krystian Olszta, ale to tylko taki połowiczny sukces, bo tutaj trzeba rozerwać, jeszcze rzucić kilka ciosów.
Nie łap siatki, puść siatki.
Dwa underhooki ma złapane. Bije króciutkie ciosy, przytrzymuje, no i tak ten pojedynek się zakończy, choć jeszcze wyrwał się z tego uścisku Krystian Olszta. Sędziowie punktowi zadecydują za moment, który z nich ten pojedynek wygrał.
Zakończyliśmy walkę MMA w limicie do 72 kg. Po trzech pełnych rundach walki w formule MMA Semi-Pro w limicie do 72 kg o wyniku pojedynku zadecydowali sędziowie punktowi, którzy walkę ocenili następująco. 29-28 Krystian Olszta. 29-28 Patryk Pietrasik. 29-28. Niejednogłośnie walkę zwycięża Krystian Olszta!
No i to tylko pokazuje, jak bliski był to pojedynek dwóch sędziów. 29-28 sędziowało go na korzyść Krystiana Olszty, a jeden widział zwycięstwo w tym samym stosunku punktowym Patryka Pietrasika. Techniczny pojedynek praktycznie w całości toczymy w stójce, no bo mieliśmy troszkę zapasów parteru praktycznie w ogóle.
Co? Gala była wczoraj. Ja wróciłem jeszcze dzisiaj na miejsce wojny. Przegrałem wczoraj niejednogłośną decyzją. Dupa boli jak cholera. Ale taki jest ten sport. Wrócimy tu mocniejsi. Na pewno w przyszłym roku TFL znowu zawita do Przytyka, bo się podobało. Mi też się podobało. Werdykt zostawił wiele do życzenia i jak to wszystko się potoczyło, myślę, że mógłbym na pewno niektóre rzeczy poprawić i lepiej zawalczyć, ale to nieistotne. Dzisiaj chcę się cieszyć chwilą, cieszyć tym, że wszystko przebiegło, całe przygotowanie po mojej myśli. Jadę teraz właśnie na SOR się zbadać i co? Tyle. Przygody ze szpitala, część pierwsza, już po rentgenie. Miałem robione 6, nie, 5 zdjęć. Jak nie będę w nocy świecił na zielono, to będzie dobrze. Zobaczymy. Palec boli, kolano boli, nos też lekko ucierpiał, jest spuchnięty, ale nie ma tragedii. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Proszę bardzo, a to jest doskonały dowód na to, że po każdej burzy zawsze wyjdzie słońce. Proszę bardzo. <laughs> Wyjechaliśmy sobie na regenerację na rowerki z mychą. I tak to wygląda pięknie. Można chwytać chwilę i się nią cieszyć, jak się ma z kim. I w takich oto pięknych okolicznościach kończymy tego vloga. Walka poszła jak poszła. Mamy dwójkę do rekordu dopisaną. I to tyle na temat tej sytuacji. Dużo doświadczenia, piękny okres przygotowawczy. Czego chcieć więcej? Wszystko jest tak, jak musi być. Wracamy do ciężkiej pracy. Leczymy rany. Co, do zobaczenia na następnych vlogach. Troszkę mniej mnie było na filmikach, ponieważ musiałem... O, samochód przyjedzie. Proszę bardzo. Bo musiałem się skupić na walce i na wszystkim związanym co z walką. I to tyle. Pozdrawiam. Do zobaczenia na następnym vlogu. Co? Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia. Pozdro.